Dzisiaj wam pokażę moich przyjacieli. Pierwszy przyjaciel to żabka. No, no chodź, żabka, no. To jest pierwszy przyjaciel, żabka. A drugi przyjaciel to coś. O to coś, no chodź. No nie, pokaż się. No, o. Taki źrebak trochę. Ale to kto co tam widzi, no. Także to jest taki źrebak. Następny przyjaciel to rodzinka króliczków. Zobaczcie, ile tu jest króliczków. Jest dużo króliczki i dużo, dużo. Taka rodzinka króliczków. Także o, że ona się cieszy. No, trochę się pojaśniej zrobiło, bo się cieszę. O, także to jest taka rodzinka. Pimpuś się też cieszy. One się cieszą. Każdy się cieszy. No. Jeszcze Pimpek i one i chcieli powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę. Bo tak, jak nie, to będzie tak jak wtedy, że Pimpuś was zje, nie?
Zjem was!
No nie jedz, Pimpek, może zostawią. No i jeszcze suba dajcie. Bo wtedy też będzie mniejsza, że was zje, no. Że, no, no. Jeszcze wy króliczki powiedział. Miau, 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 tom, pen, tin, ton, tan, tin, ton, ton, ton. Także, pa, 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 pa.